Cześć, cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w supermarkecie. Naprawiła mi się gra. Słuchajcie, musiałam wystarczy wyjść i wejść, zrestartować grę. Jakby wróciło wszystko do normy, yy, tak jak powinno być. Nie wiem, czy to wizualnie, czy ja coś, wiecie, schrzaniłam, tak, spieprzyłam. Ale no, yy, też ustawiłam cenę produktu, bo mi krzyczało, że mm, cena produktu nie została jakby zrobiona. Wyszłam z gry, weszłam, patrzę, mam normalnie pieniądze normalne. Mm, w ogóle sytuacja była taka, że chciałam kupić poszerzenie kolejne. Yy, bo jak spojrzałam, że mam sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy, mówię, no to sobie kupię poszerzenie. I nie dało się. Nie wiem, mówię, może to był błąd wizualny, może coś się działo, nie mam zielonego pojęcia. No ale jak się naprawiło, to już nie dotykam, nie? Bo już nic nie będę psuć. Mm, czy coś się zmieniło od ostatniego razu, od ostatniego odcinka? Nie. Ale chciałabym kupić kolejną licencję, bo mam w miarę mm, pieniądze, tylko muszę sobie zrobić zamówienie, mm, bo grałam trochę poza nagraniem znowu, żeby sobie mm, jakby wrócić do stanu, <laughs> powiedzmy, normalności gry. No właśnie muszę sobie pozamawiać rzeczy. W ogóle mm, też zaczęłam zwracać uwagę, że jakby nowe licencje, mam z nimi jakby problem, yy, bo bardzo szybko kończy się, yy, czekajcie, ten napój. O ten chyba. Ale jakby z pustej szuflady yy, biorą go dalej, więc nie wiem, o co chodzi. Może też jakiś błąd wizualny się wkrada, ale no zobaczymy. Mm, dobra, zamówmy sobie. Kurczaki mi się wiem, że skończyły. Mm, ziemniaki. To na pewno. Kegle mi się pokończyły. Mm, tutaj ser mi się kończy. Tutaj butelki wody. Ryż. To. <clears throat> Więc no, powiem wam, jest ciężko w tej grze. Więc ciężko, no po prostu chyba jak mm, te chcę testować więcej modów, to nagle zaczyna ta gra trochę, wydaje mi się, świrować pawiana i nie wiem, mam takie dziwne wrażenie, że yy, nie będę już dodawać modów. Też yy, mod na autoceny się wys wysrał yy, na mnie i to dosłownie. Yy, no po prostu mi nie działa. Nie wiem, czy on działał, czy nie.
Dobra. No, dobra, ziemniaki już restocker. Dobra, ziemniaki już restocker robi. Mm. Też się zastanawiam w ogóle, słuchajcie, bo prawda jest taka, że powoli gra się jakby dobiega końca. Ja wiem, że tam e, na przykład Pawelus bardzo długo grał w nią e, i szanuję za tak długą grę. Mm, ale u mnie jakby, ja mam wrażenie, że ona dla mnie się już powoli kończy, bo to jest jakby... Zaraz wykupię może większość licencji, no musiałabym pograć poza nagraniami dużo, żeby na przykład mm, wbić na nową licencję yy, poziom, bo pięćdziesiąty szósty, czyli dziesięć leveli już muszę wbić. I tu jest dziewięćdziesiąty i się zastanawiam, czy sobie właśnie nie wbić leveli, yy, poczekać z odcinkami i, i, i sobie też yy, już całą sekcję jakby yy, ulepszeń. No bo tak reasumując, powiem wam szczerze, że no szału nie ma, no bo to jest kolejne kupowanie licencji i tak naprawdę robienie tego samego. Już jakby gra dla mnie się powoli kończy i jakby ona, no szczerze wam powiem, powoli traci dla mnie no fun i sens, nie? Co my kupiliśmy? Nie wiem, co kupiliśmy w ogóle. Czekajcie, muszę sobie luknąć na ostatnie. Prosciutto i ten chyba jest ostatnie. Chicken legi. Czyli crab sticky sobie weźmy. Czy crab sticky będą tu? Nie, będzie freezer. Dobra. O, i na przykład mam, widzieliście, problemy z boksami. E, nie wiem totalnie, od czego to zależy. Tak zauważyłam, że odkąd mam tego moda na e, kurczaki na tego, na więcej ludzi, to mi się zaczęło coś z grą dziać. W ogóle mi F P S-y spadają. Nie wiem, o co tam chodzi. Dobra, crabsticków nie muszę mieć e, dwa pudełka tutaj, bo widzę fajnie e, działa jedno pudełko. Czekajcie, tu jedno wejdzie, dwa wejdą. Czy jeden crabstick.
Zobaczę, powiem wam tak, na razie nie zapowiadam końca serii z supermarketu. Pogram sobie, mm, nie wiem, z dwa, trzy dni, cztery i zobaczymy, ile leveli uda mi się wbić. I wtedy będziemy myśleć, bo obecnie naprawdę, naprawdę dla mnie gra powoli się kończy. Hmm. Czy to będzie do lodówki? Nie, to będzie na szelfa. Mm, tu jest chemia. Tu jest chemia. Tu są oleje. O, to ketchup musi być gdzieś tu. Hmm. Dobra, damy ketchup tu. Nie, to jest hot sauce. Um, no powiem wam, że po prostu nie wiem. Długo nad tym myślałam, zanim e, nagrałam kolejny odcinek i mm, testowanie modów, bynajmniej w moim przypadku, no kończy się tak, może się skończyć tak, że ja po prostu będę miała e, lagi, a nagrywanie plus e, no w ogóle cokolwiek robienie z nagrywkami może się skończyć po prostu źle dla mojego własnego kompa. Nie mam jakiegoś super kompa, żeby też nagrywać. Ja staram się naprawdę wam w ładnej jakości to nagrywać. <clears throat> Żebyście po prostu fajnie to oglądali. A nie chcę tracić na jakości. I jak mówię, nie mówię, że rezygnuję, ale zobaczymy, jak wbiję tam yy, gdzieś tam przy, nie wiem, sześćdziesiątym chociaż levelu, to będę myśleć co dalej. Mm. A na razie po prostu zobaczymy. Dobra, lody to wiem, że będą tutaj. I lody nie wiem, czy bym nie zrobiła um, dwie te. Chociaż dobra, może nie. Albo dobra, zrobimy dwie. Najwyżej się jeszcze jedną zamrażarkę kupi. Co za problem. Przecież nie ma chyba żadnego problemu, nie? Mm. Keczupik ten, to keczupik to pójdzie tam, gdzie sosik. Czyli tutaj. No i subcio. Się zmieściły akurat dwa.
Mm. Majonez pójdzie tam, gdzie ketchup, bo to będzie w małych. Idealnie. A jeszcze będzie nowa gra. A, dzisiaj wyszła w sumie. O, w sumie jak dzisiaj. Jak wy to oglądacie, to jest trzydziestego kwietnia, a jak ja gram, to jest dwudziesty dziewiąty. Także e, nie wiem, czy ona już ta gra wyszła, ale jeżeli ktoś kojarzy e, taką grę e, Farm Manager, to jest teraz Farm World, World, World? Jakoś tak to się nazywa. I, i, i słuchajcie, y, <clears throat> będzie warto w to zagrać. Czekajcie, tylko sobie y, kupię jeszcze jedną chyba zamrażarkę, albo nie, zrobimy tak. Zrobimy frytki, przeniesiemy o tutaj. Frytki do hot dogów idealnie się nadają. I teraz sobie damy tu pizzę. O, display full. Dobra, display full to nawet e, dobrze się z tym zgrywa. E, mamy jeszcze dwa kartony tego badziewia. Więc ja sobie to tutaj położę. Te dwa kartony. Dobra. I muszę tylko ceny ustawić. E, tutaj. Tu mamy cztery osiemdziesiąt. E, tutaj mamy a trzy. I tutaj mamy dziesięć. I tutaj mamy osiem dwadzieścia. Możemy otwierać i zobaczmy, co ten. W ogóle mm, chciałam wam zapytać, jak u was idzie w sklep, jeżeli gracie oczywiście. Jak nie gracie, to dajcie znać, czy już przestaliście, czy wam się znudziło, bądź w ogóle co was doprowadziło do tego, że przestaliście grać, o ile przestaliście. Bo fajnie wiedzieć, czy już to jest nudne, czy nie i po jakim czasie wam się znudziło i o ile wam się znudziło. Bo wiem, że są takie osoby, co naprawdę piszą, że y, gra się po jakimś czasie nudzi. I muszę im przyznać y, rację, że po, po jakby pewnym czasie już zaczyna ona być taka mm, monotonna i no jest tam, wchodzi taka, taka monotonia, y, no nie wiem, Że chcielibyście coś od tej gry więcej, ale jakby wiecie, no nie da się z niej wyciągnąć y, więcej y, rzeczy, bo no bo nie da się, no, no bo no, z gówna bata się nie ukręci, prawda? No i mamy jak mamy. Mnie osobiście ta gra jarała, ale tak jak mówię, do pewnego momentu, że jak już mamy tam ten trzydziesty chyba siódmy czy trzydziesty ósmy odcinek, to już po prostu wbiega monotonia, bo kupujemy licencję, no tak naprawdę dzieje się to samo. Byleby do następnej jakby licencji, no i musimy wbić ten poziom, nie? Że tam do dziewięćdziesiątego. Jakby mm, widzę, że twórcy jakby przestali e, <clears throat> dodawać do tej gry e, rzeczy jakieś, które by urozmaici, uroz, urozmaiciły i zachęciły na przykład graczy, by dalej w to grali, nie? Bo tak, mamy już maks, e, maksymalny poziom e, naszego e, storage'u. Jakby nie mam co dalej z nim zrobić, nie? To jest kolejna rzecz, która mnie osobiście denerwuje, że nie mam co zrobić. Dobra, tu jeden papier tylko, to sobie postawię ten papier. Jezu, ciepłe dni się zaczęły, majówka. Zaczę, zaczęliśmy pracie, pra, pracie, pracę w ogrodzie i już mnie coś chyba łapie. Chyba mnie przedyndało i to tak równo. Coś mi się tutaj boli mnie, bo, boli mnie życie. O. No i całkiem, całkiem to wygląda. Nie ma, widzę, tego wybielacza już nowego. O. No nie ma tego wybielacza. Znowu nie ma wybielacza. Czekajcie, bo ja się zgubiłam teraz. Aha, dobra. Dobra, nie ma zielonego wybielacza. No nie ma zielonego. No widzę, że wykupowane są nowe produkty.
To bardzo dobrze, bo mi się zwróci. Aż widzę, mam czterdziesty siódmy poziom wbijam. Bardzo mało się expa już dostaje. Jak zauważyliście, za każdego klienta dostaję pięć. Co jest to bardzo, bardzo mało. I nie wiem, ile bym musiała mieć obecnie klientów, by wbić czterdziesty, czterdziesty ósmy. Jak na razie nie zapowiada się, żeby co, tu się coś zmieniło ciekawego. Dobra, pomogę im trochę. Aha, tu nic nie ma. Dobra, biały wybielacz muszę kupić. Biały wybielacz też bardzo szybko, słuchajcie, schodzi. To jest chwila, moment i nie ma wybielacza. A, w ogóle y, jeszcze y, taka ciekawostka, nie? Y, jak nie płaciłam y, mm, rachunku, to było, że automatycznie on się płaci, nie? Taka informacja się wyskakiwała. Słuchajcie, zrobiło mi się tak. Mm, zakończyłam dzień i gra mi się skraszowała. Nie mogłam wejść do gry, nie wiedziałam, o co chodzi. Ym, okazało się, że nie wiem, po usunięciu moda yy, yy, tego, co się restockerów klonuje. O, no, restockerów się yy, klonuje. Yy, ja go usunęłam i nagle zaczęło wszystko działać. Nie wiem, dlaczego tak się stało, yy, ale ostatnio coś z tą grą u mnie jest nie tak. Mam jakieś takie, mam jakieś takie dziwne wrażenie, że coś, coś yy, pomiętoliłam i to tak ostro, ostro. Dobra, ja chyba zamknę już sklep. Ja wiem, że wcześniej jest. Ale widzicie, co się u mnie dzieje. U mnie normalnie są takie spadki, że e, czasami nie mogę grać w ogóle. E, to się tak zaczęło, nie wiem, dziać niedawno. I w sumie przez tego moda właśnie na, e, na po-, powiększenie sobie klientów tak mi się zaczęło dziać, że mi strasznie laguje grę. Ciut niekomfortowo się gra, no ale... No ale co zrobić? Dobra, oni się tu skasują. Jest całkiem nieźle. Do następnego powiększenia już mi chyba dużo tam nie brakowało. O, jednak dużo.
Dobra, jeszcze dwóch klientów. No, no. No i dobra. No i całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Zobaczmy sobie. No właśnie, jest problem z tym modem na temat um, cen. Nagle się nie aktualizują ceny. No, także tak to się właśnie dzieje. Yy, jak ice cream? No to było ice cream. No innych nie mam. No nie wiem. Mniejsza. Nagle się zaaktualizowały, więc czasami działa, czasami nie działa. Albo się nie aktualizowały, to jest, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Odcinek jest krótki, no ale tak jak mówię, to jest monotonia, to jest non-stop otwieranie tego sklepu, zamykanie, otwieranie, zamykanie, więc moim sensem na razie nie będzie nagrywanie chyba z tego odcinka, dopóki tam nie wbiję tego, yy, nie wiem, chociaż sześćdziesiątego, więc to będzie jeden cały albo całe dwa, dwa dni yy, grania, nawet trochę więcej z tego, co tam sobie wyliczyłam. Ze trzy dni grania, tak po osiem godzin, to może bym coś tam biła. Mam nadzieję. No problem jest taki, że mówię, monotonia, monotonia, monotonia. To jest mono, monotematyczne, bym musiała non-stop nagrywać z um, otwierania i zamykania sklepu i praktycznie ja nic nie robię. Także powiedzcie, co tam u was w sklepie, jak się u was e, rozwija i co też polecacie zrobić. Bo na razie mówię, modów sobie chyba dam, dam spokój. E, dopóki nie wbiję tego sześćdziesiątego, żeby chociaż ze trzy kolejne licencje kupić i nie powiększyć całkiem sklepu i przerobić. To też na razie nie ma sensu. Więc co? Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!